Cześć, tu Piotr, witam w Disciples dwa. W przygodach Mietka oraz jego wiernych kompanów. Tylko chyba teraz wszyscy nie żyją. Ha, cóż, yy, nie powinniśmy się tym przejmować, gdyż oczywiście niedługo, niedługo powstaną z grobów lub, lub innych tam śmiesznych takich różnych, no wiecie, o co chodzi. Yy, w każdym razie, ostatnio próbowaliśmy zobaczyć, czy ta armia ma jakikolwiek sens i okazało się, że nie. Yy, dlatego nic z tym nie zrobię oczywiście i będziemy dalej brnąć i, i jakoś spróbujemy wyciągnąć z tego jakiekolwiek lekcje na przyszłość. Mam nadzieję, Piotrze, że przestaniesz robić głupoty. Mm, ale na razie, na razie kontynuujmy. Nie, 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 nie. Nie przestraszeni przez wszelkie przeciwności losu. Proszę, bądź pierwszy. Dziękuję. I proszę go traf. Dziękuję. No teraz sobie myślę, że jednak potion dla obrażeń powinien był pójść dla pustelnika, bo jest on wcześniej, to raz, a dwa, że szybciej leveluje i przegoni starszego prawdopodobnie. Gargol. Dziwna, dziwna nazwa dla miasta, jak dla mnie. Znaczy dla ruin. Cokolwiek to znaczy. Dobra, wchodźmy do Gargoli. Yy, z tym życiem pustelnika to nie wiem, czy taki dobry pomysł. Może zróbmy sobie jakieś uzdrawianie. Mimo że koszt jest dosyć przerażający, to powinniśmy jednak tutaj się zabawić w te, tego typu czary. Okej, no poza tym, że stoisz z złej strony, to, to wszystko w porządku. No też jeszcze masz szansę, to... Yy, no właśnie, nieważne. A zresztą ty powinieneś awansować po tej walce, więc chyba jednak dobrze stoisz. Nie po tej walce, ale niedługo. Ty też niedługo będziesz starszym i będziemy mieli już pełną armię. Armię pełną zachwytów i innych magicznych stworzeń. Ta świątynia była kiedyś poświęcona Galleanowi i Salionel, pewnego brzmien, brz, brzemiennego w skutki dnia... Co? Pewnego brzemiennego w skutni dnia Wotan wydarł serce Galleana z piersi i cisnął nim w słońce. Saloniel zniknęła, lecz wróciła jako bogini Mortis na czele armii żywych trupów. Elfy zostały porzucone wraz ze śmiercią Galleana. Saloniel nie miała już chęci z nimi władać, zależało jej jedynie na odzyskaniu swego ukochanego. Tak więc elfy były pozbawione duchowej pomocy bóstwa przez całe minione stulecie. Ich rasa jest słaba i rozproszona. Doskonałe sprawozdanie, może powinieneś zostać mędrcem. Dziękuję, młodzieńcze. Co? Nie rozumiem, o co tu chodziło, o co chodziło w tej wymianie ostatniej zdania, ale załóżmy, że miało to jakiś sens głębszy.
Teraz, kurczę, to ja się boję o, o mojego pustelnika. Nie chciałbym mu dawać maści na, na ból, ale zróbmy tak. Może miotacz nie jest jakoś bardzo wytrzymały, ale tak będzie zdecydowanie bezpieczny. I tak jak ktoś wspominał w komentarzu, oczywiście powinienem był zrobić dwóch miotaczy, dwóch pustelników, a nie miotacza, bo szybciej levelują, mają większe obrażenia, więcej życia, więc wszystko się bardziej opłaca. Wtedy mógłbym ich wymieniać sobie swobodnie faktycznie, ale... Ale jaka w tym zabawa? My chcemy się bawić. Mamy dzięki temu cztery różne źródła, mimo że to nie ma żadnego znaczenia. Żadne z nich nie jest orężem. Wiadomo, że woda czy ogień nie ma dużego znaczenia, ale, ale bawmy się. Po prostu bawmy się. Dobra. Ja nie wiem, czy ten miotacz to przeżyje. Poza tym to nie jest takie dobre, bo on nie leveluje. Więc się nie wyleczy. No bo no, po to mam potiony, żeby ich używać, tak? Bo ta armia wygląda na tyle groźnie, że no właśnie, mają dużo życia i mogą... Ten przede wszystkim zada obrażenia, no bo ma dużo życia i jest pan opancerzony. Opancerzony. To może zrób obronę. Bo to jest dwieście, trzysta siedemdziesiąt. No zrób obronę. Czy ty awansujesz? To mnie zastanawia. Nie wiem. No oczywiście ty byłeś pierwszy, więc zabilibyśmy ich, ale... Ty walniesz jego, prawda? Ta, jeszcze bijesz jego. Starszego już chyba nie będzie bił. Tak mi się wydaje. Nie pamiętam, ile życia ma starszy. czterysta. A, on ma tylko czterysta. U. To może to nie być zbyt... Uhuhu, to nie wiem, czy nie postąpiłem głupio. Znaczy, ja wiem, że postąpiłem głupio, ale to nie o to chodzi, przecież my się bawimy. Dobrze, Piotrze, nie denerwuj się, wszystko będzie dobrze, tak jak pan... Hmm. Ruszajmy. Ale starszy jest taki potężny. Wygląda na starego dziada, ale... Ale widać, że ma za sobą wiele, wiele walk, wiele doświadczeń. Z, z, z rękoma na ramionach stoi sobie i patrzy, obserwuje, co się dzieje. Dobra. Ten pustelnik jest tylko i jest złodziej. A złodziej miał sprawdzić, co się dzieje, ale zapomniałem o nim zupełnie. Tak więc zrób mi tutaj mini zwiad. Okej, tam są domy elfów jakieś, ciekawe.
Bardzo ciekawe. Dobra, czy potrzebujemy tu jakiegoś rózgacza? No tu by się przydał. Więc proszę bardzo, Skiku, wróć do żywych, skoro prosiłeś, mówiłeś, że jeśli nie mam nic przeciwko, możesz zostać żywy jeszcze raz. Więc niech tak się stanie. Wracaj do świata żywych i nie grzesz więcej.
W imię przodków!
Dobra, mana życia jest pod naszą kontrolą.
Jestem zajęty.
Teraz czas na znalezienie kolejnych złóż. Aha, tych nie będziemy musieli przejmować, bo miasto i widzę tutaj manę śmierci, która przyda nam się do rzucania pieśni pośpiechu. Yy, tylko problemem są obrońcy miasta. Nie jakimś strasznym problemem, ale wyglądają dość groźnie. Trucizna wygląda niezbyt zachęcająco. Pojedynek też zdecydowanie z trolem nie powinien się udać.
Na chwałę klanów!
Ufufu. Dobra, atakuj. I zobaczymy, co z tego będzie. Przeżyć przeżyjesz. Ale co to za życie? Dobrze. Dobrze! O to chodzi, właśnie o to chodzi. Taki był właśnie plan. Dobra. To teraz policzyć, czy mi się opłaca bić ich tymi, czy nie. Mietek zabije orki. Czy zabijemy trolla, jeśli zaatakuje? Mamy sto pięćdziesiąt. sto czterdzieści. Nie, sto pięćdziesiąt. sto pięćdziesiąt mamy. Nie, sto trzydzieści. sto trzydzieści jeden. piętnaście. Koło stu dwudziestu. stu dziesięciu, coś takiego. Nie, nie zabijemy, więc brońcie się. Bo teraz Mietek może zaatakować ich wszystkich i się wyleczyć więcej, więc to się bardziej opłaci zdecydowanie. A to wzmocnienie było dziwne, ale bez znaczenia, właściwie tylko wzmacniam. No dokładnie, bo inaczej byś się mniej wyleczył, bo tylko trolla byś walnął i mógłbyś nawet nie przeżyć tego ataku. Też bij dalej, żeby się wyleczyć jak najwięcej. No może trochę źle to wyglądać jednak ta, te walki, w których wszyscy się muszą bronić, żeby Mietek mógł się leczyć, ale... Ale podoba mi się, że już tankuje. O to chodziło. Tankuje, jeśli ten włączy obronę. To już jest postęp jakiś. Jeszcze trochę i będzie zawsze tankował.
Teraz pytanie, czy my go zabijemy? Pewnie nie. W sensie nie mamy pewności, czy go zabijemy, bo o, o, starszy jest po nim. Więc ty zrobisz obronę, bo nie przeżyjesz. A... Przeżyjesz, a tak spokojnie. O czym ja gadam? Chociaż czy bardziej by ci się nie opłacało bronić i w drugim atakiem go dobić? Tego już nie wiem. Mamy szansę go ubić w sumie. Więc powinniśmy ją... Nie, nie mamy szansy, prawda? Mamy, okej, w porządku. Niepotrzebnie się bałem, wszystko dobrze, tak powinno być. Miasto nasze jest i zaraz będą nasze złoża wszystkie tutaj, źródła many, źródła złota i tak dalej, i tak dalej.
Oczywiście.
Yy, dobra, tędy sobie przejdź. U, jakieś kolorowe flagi i inne wesołe sytuacje.
Przodków!
Ciekawe, co nas tam spotka. Jest bezpieczna droga. Yy, Tego się raczej nie opłaca przejąć. Mana też powinna jutro lub pojutrze być, więc zostawmy to w spokoju. Przeczekamy wszyscy te złe sytuacje. Okej, hordy się uaktywniły. Niedobrze, bo chciałem ten, tę część mapy wyczyścić, zanim wrócę tam. No tak zrobię, wyczyszczę ją najwyżej, będę musiał odbijać część od nieumarłych. Mm, dobra, teraz to.
Na chwałę klanów!
Wzmocnienie namietka, czyszczenie, czyszczenie. Chwilę, wy jesteście dość silni. No ty strzelaj, co innego masz zrobić. Au. Proszę, bądź teraz pustelniku, dziękuję. Serde... Ha! <clears throat> Uuu, fajnie. Nie powinienem był tu atakować. Chociaż nie wiem, ja tak ma full życia, czy nie? Czy tankuje przed, tankuje przed starszym? Okej, to jest dobrze, to jest bardzo dobrze. O to mi chodziło. Niedługo będzie tankował też przed tym. Czyli wszystko bardzo dobrze. Wszystko jest bardzo dobrze. Jakby udało się znaleźć potion na pancerz. Czemu to tak dziwnie powiedziałem? To byś to i da, dać mu temu pustelnikowi, to wtedy by już powinien tankować. No albo jak pustelnik zdobędzie kilka poziomów.
A więc Greenflint prosi o mą pomoc. Dlaczego miałby akurat was wysyłać jako posłańców? Dziwne, myślałem, że chowa urazę do waszego zakonu. Jednak nigdy jednak nie wątpiłem w mądrość tego krasnoluda. Poczekajcie, zabiorę tylko parę rzeczy. Nic nie zabrałeś. Kłamiesz. Czemu jesteś w mieście elfów? Nie wiem, ale zbadajmy ją. Dokładnie. O, wilki.
Na chwałę klanu!
Kilka jest na wysokim poziomie, naprawdę. Za wysokim do zone-shotowania. Dlatego Mietek zaczeka. I teraz ty będziesz pierwszy. Oczywiście. No cóż. Bywa i tak. Trzeba obić ten tylny rząd, żeby Mietek mógł wszystkich dobić. Więc już powinno być w porządku. Super. I resztę wykończysz starszy. I pustelnik level up trzysta. Dobra, on rzeczywiście szybko będzie awansował.
Dobrze?
Dobrze. Złodzieju, przejdźcie. Tutaj tu nie ma żadnych ruin, to wszystko są... A nie, osada elfów to są ruiny. Okej. No tak, wszystko wygląda tak samo, więc... Ale to się w sumie rusza, więc można... Można stwierdzić, że to jest jakiś specjalny budynek. Dobra, tutaj zdecydowanie stawiamy rózgę. Mimo że mana piekielna nam się prawdopodobnie nie przyda przez całą misję, to... To jej... Ona, zanim to się rozprzestrzeni, to chwilę minie. Okej,
Właśnie tak?
okay, zabierz tę rzecz. Eliksir życia, przekaż Mietkowi. I uciekaj do miejsca, gdzie masz być. Dobra, czy zmieni nam się teraz zadanie? Pewnie zmieni nam się zadanie, żeby znaleźć tego ostatniego mędrca tylko. Zakładam, że to jest zrobione jako mm, zdarzenie na początku tu każdej tury sprawdza, których mamy mędrców i zależnie od tego zmienia nam zadanie. A może nie. Może tak nie robi. Dobra, miasto jest przejęte. No, nie zmieniło nam już zadania. Okej, bez znaczenia. Dawaj sprawdzenie ruin. Elfie rzeczy. Okej. Chodźmy. Zakładam, że przed ziemią ochrony nie macie. Bo oni są szybcy, prawda? sześćdziesiąt pięć macie. Mietek? Super. I też Mietek? Tak, okej. Bardzo mi miło. Teraz Mietka wyleczymy. No rzeczywiście, no, no jest to dosyć głupie. Mietek gra sam właściwie.
No ale to jest najlepszy sposób, jaki mogę grać tą armią, to jednak leczyć Mietka ile się da tym sztyletem. O, różdżka zmierzchu, nie spodziewałem się jej tutaj, szczerze mówiąc. Okej, teraz ty jesteś ranny, ale czy nie jesteś zbyt ranny na te węże? Możesz być trochę zbyt... Nie wiem, masz czterysta życia. Jeden wąż jest bez poziomu, czyli bije sto dwadzieścia pięć, drugi jest z poziomem, będzie bił około dwieście pięćdziesiąt. No, zobaczymy. Najwyżej włączysz obronę. A, chwila, to oni są pierwsi. Ale nie, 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 spokojnie. Przeżyjesz. Bez żadnego problemu. Nie mówię, że nie jest blisko, ale... Ale nie ma problemu. Okej, super, jeszcze obniżyłeś inicjatywę temu, któremu chciałem, żebyś obniżył. Teraz on jest po Mietku, Mietek go dobije. Super, po prostu idealnie. Brawo, brawo ty. To coś, co to jest? Pustelnik. Super. I full życia prawie, trzy H P zostało stracone. Wow. Zwój golema.
Oczywiście. W imię przodków!
Okej, weź tę manę, ona się nam przyda już bardziej niż ta piekielna. Dobra. Zaraz, nie da się stawiać rózg obok siebie, prawda? Było takie zabezpieczenie, żeby nie stawiać rózg obok siebie. Nie, bo jakiś czas temu, chyba dość dawno, ale zastanawiałem się, jeszcze w poprzedniej kampanii chyba, zastanawiałem się, czy nie dałoby się blokować drogi rózgami, ale faktycznie nie da się stawiać rózg obok innej rózgi, z tego co pamiętam. Było, było takie, takie, takie zabezpieczenie, prawda? Zaraz mogę zerknąć.
W imię przodków!
Mhm. Tak, w tym rejonie umieszczono już inną rózgę. Na odległość dwóch kratek chyba. No. Cóż. To nieważne. Głupio myślałem. Ale w każdym razie wszystko już jest dobrze. Weźmy skarby, stąd zabierzmy i, i się zmywajmy.
Na chwałę klanów!
Tu, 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 tu. Dobra, spopiel. No, zadaj obrażenia. Zabij. Au. Mniejszy au. No i Mietek. Ta, starszy nic nie robi w tej, w tej, w tej armii. Dosłownie.
No ta armia byłaby naprawdę niegłupia, gdybym tu miał dwóch, dwóch pustelników, a tutaj synka. To wtedy byłoby naprawdę niezłe. Bo to jest przesada zdecydowanie, ale co, bawimy się. Proszę mnie nie denerwować. Bawimy się.
Na chwałę klanu!
W sumie słaba zabawa, grając słabą armią, ale, ale bawimy się. Jest okej. Tu nie powinienem był dmuchać, powinienem był czekać. Okej, ale biją go, jest dobrze. Teraz bronimy się i dajemy Mieckowi kończyć armię. Ech. Dobra. Weź skarb. Eliksir życia. W porządeczku. Załóż lepsze buty i kończymy powoli. Zaraz będziemy mogli się pobawić pieśnią pośpiechu, bo mamy już chyba manę, manę zgonu, manę zgonu. Że tak ją nazwę zabawnie. trzysta potrzeba. No drogie jest opracowanie, ale potem to już szybciutko.
Oczywiście!
Co półtora dnia możemy rzucać, czyli raz, no... Co drugi dzień, potem co jeden dzień, potem co drugi dzień i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej.
Właśnie tak?
Yy, dobra, tylko ten gość musi się bać tego gościa. Więc na razie nie będę nim za daleko wybiegał.
Oczywiście!
Ty zrób tutaj zwiat. I sprawdzimy, co się znajduje za tymi ukrytymi miejscami. Okej, rozbudowują moje miasta. Tyle fajnie, tutaj coś walczy chyba. Bierze dalej moje miasta. Okej, trzeba się z nim rozprawić teraz. Popłyń. Długa woda. No, musisz się z nim rozprawić w tym momencie.
Na chwałę
Problemem będą odporni na żywioły, z ochroną na żywioły jednostki. Aha, ale wy takich nie macie w ogóle, nie jesteście zbyt groźni. Ale bijecie się. Winszuję. Szkoda, że jestem szybszy i powinien być przed wami. No ale mniejsza. Cyk. Koniec zabawy. Spodziewałem się nieco lepszych rezultatów. I powinienem był buty zmienić tutaj przed tym, bo muszę teraz żeglugę zmarnować, żeby zdążyć do miasta. A tak to bym sobie tam doszedł normalnie.
chwałę klanu!
Oczywiście miasto jest puste, kto się tego spodziewał? Ja. Każdy o mózgu większy niż kartofel. Przeczekamy w mieście.
Właśnie tak?
Tak, właśnie przeczekamy w mieście w ten sposób. Ty możesz tam pobiec sobie powoli.
O! Witaj ponownie, starszy Hilrast. Słyszałem o twych sławetnych rządach, o królowo. Z całą pewnością stanowicie milszy widok niż Cloud Keeper. Niechaj dusza jego spoczywa w pokoju. Jestem skłonny wspomóc Greenflinta w obrzędzie na cześć Wotana. Zaraz, że ty też już gadałeś coś takiego? Gdzie jest Greenflint?
Dobrze?
Tak, tak, tak. No. Zakładam, że tu muszą sobie stanąć jakoś czy coś, nie wiem.
Dobrze?
No idź w każdym razie, zobaczymy potem.
Czego? Właśnie tak. Oczywiście.
Tutaj węże strzegą jakiegoś skarbu, to jest nauczyciel jakiś przydatny. No, podszkolilibyśmy trochę tego pustelnika. No, zdecydowanie on powinien był dostać ten obrażeniowy potem, no ale mniejsza.
Oczywiście.
Yy, złodzieju, gdzie tu jest jakiś sklep? O, tam. No to idź umierać w sklepie.
Oczywiście.
Mhm. Ile mamy pieniędzy? Nie pamiętam. Mniejsza. Jak wiecie, nie lubię grać z rozwiniętą szarfą, nie lubię grać z banerami, przeszkadzają mi one. Lubię mieć czystą mapę, mimo że banery zdecydowanie ułatwiają rozgrywkę, ale... O! Brawo. Świetna decyzja, panie neutralny, chociaż zabiliście mi bohatera, więc... Nie byłoby to tak nieskończenie bezpodstawne. Boję się, że ten na mnie wbiegnie jakoś.
Tak?
Oby nie. Oby nie. Dobra, teraz tutaj. Yy, ogr. Król orków, ork. Mietka będą bić wszyscy.
Na chwałę klanu!
Czy Mietek to przeżyje? sto piętnaście. trzysta sześćdziesiąt. czterysta dwadzieścia. czterysta czterdzieści. Tak, przeżyje. Wszystko idzie w Mietka. Dosłownie wszystko. Chwila, łucznicy. sześćdziesiąt jeszcze. pięćset dwadzieścia. pięćset, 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 równo pięćset. Przeżyje. Czekasz. Okej, to, to ułatwia sprawę. Aj, niedobrze, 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 niedobrze. Bo to, to nie ułatwia, to utrudnia sprawę. Ty parszywcze, królu. Specjalnie to zrobiłeś. Ha! Bo teraz wszyscy biją jego, bo on jest bardziej wrażliwy, bo dalej Mietka... A kurczę, no. Wy małe skurczybyki. Ograliście mnie. A myślałem, że to ja ograłem was. Muszę przyznać, winszuję, winszuję. Gratuluję zdecydowanie pomyślunku, panie król orków. Nie trafiłeś specjalnie.
Specjalnie żeś chybił, żebym... No wiesz po co.
Na chwałę klanu!
Kto wie, ten wie. Chwila, nie powinienem był tu. Nie, to jest, są jakieś niewylewelowane jednostki. Wszystko na hita zejdzie. Dobra, jutro weźmiemy to miasto.
Tak? Tak jest.
Ty czekaj, ty biegnij do miasta. I chyba faktycznie jutro weźmiemy to miasto, ponieważ troszkę jestem zakłopotany w tym momencie. Muszę zrobić coś ważnego, poza tym mam mało czasu do wrzucenia tego filmu, więc dziękuję serdecznie za uwagę i mam nadzieję, że słyszymy się jutro i tak dalej, i tak dalej. Dobranoc.